Jestem ponownie, cierpliwość mi się kończy. Reasumując, na pytanie w jakby pierwszym przerwanym było odpowiedź dla Małgosi, czy sprzeda dom. Było później też odpowiedź dla Joanny. No i teraz jest na drugie pytanie w odpowiedzi dla Elizabeth. Jaki potencjał ma ta znajomość i co może pomóc w tej sytuacji? Zatem patrzymy, jaki potencjał ma ta znajomość. Już patrzymy, jaki potencjał ma ta znajomość, jak będzie rozwijać i co pomoże tej znajomości. Jaki ma potencjał ta znajomość? Jaki ma potencjał? Tutaj trzeba trochę cierpliwości, trzeba konsekwencji, systematyczności. Mam też wrażenie, że ktoś może chcieć Wam przeszkadzać w tworzeniu i realizacji tej znajomości. Ona będzie jakby funkcjonowała na innych też płaszczyznach, bo sąd ostateczny mówi o tym, że trzeba też oczyścić atmosferę. Karty też pokazują nowa historia, carte blanche. Będziecie mieli szansę jakby rozwijać tą znajomość na, jakby nazwijmy to, nowych zasadach, ale ja mam wrażenie, że finalnie jakby każdy i tak w jakiś tam sposób pójdzie w swoją stronę, bo to, że ktoś będzie chciał pielęgnować tą relację, to jest jedno, ale karta dziewiątki mieczy mówi o tym, że co najmniej jedna ze stron nie będzie potrafiła jakby kontynuować czy też realizować tą historię, mimo próby otworzenia się jakby na nową okoliczność. Zatem, jeżeli się czegoś w sobie nie pozmienia, schematów zachowań, to mimo prób mam wrażenie, że ta historia może nie mieć jakby takiego długofalowego rozwoju. Tak to wygląda. I jest trzecie pytanie. Kiedy się uda Tobie stworzyć szczęśliwy związek? Dobrze. Kiedy się Eli uda stworzyć szczęśliwy związek? Kiedy Eli uda się stworzyć szczęśliwy związek? Ale karty pokazują, że szczęśliwy związek stworzyć się Twojej osobie może udać tej bądź następnej jesieni. Karty tutaj pokazują osobę, która może być starszą od ciebie, ale nie jakoś specjalnie dużo, dużo starszą. Osoba, która jest z jednej strony tak jakby miał dwie twarze. W domu będzie kimś innym, a na zewnątrz również będzie jakby inną osobą. To nie znaczy, że jest dualna czy też fałszywa, po prostu taki tryb być może pracy będzie wymagał od niego, żeby na zewnątrz wyglądał na bardziej takiego, nazwijmy to, ostrego. W każdym razie ta bądź następna jesień w kartach się pokazuje jako możliwość układania sobie szczęśliwego związku. Może to być również poznanie przez kogoś, bądź środowisko zawodowe twoje, bądź jego może być tego czynnikiem. W każdym razie coś przy pieniądzu i przy wymianie pieniądza. Czasem są to historie właśnie pracy, znajomy z pracy, no ale również i na przykład przy jakichś transakcjach, a znam historię, gdzie osoby poznały się poprzez Allegro, bo ktoś od kogoś coś kupował, a no i tak przy konwersacji wyszło, że są ku sobie. Zatem taka jest też tu informacja, zatem tak to wygląda. Jeżeli chodzi o kwestię, jak on obecnie Cię postrzega, to w poprzedniej jakby części jest to pokazane, w tej jest to, jaki potencjał ma ta znajomość, jak to się będzie rozwijać. Ja również jeszcze posprzątam po live'ach te czynniki, których nie ruszyłam, a pojawiły się jako aktywne, żeby tutaj zbyt wiele tych 907 też się tu nie pojawiło. A witam Was jeszcze raz, dziewczyny, moje kochane. Witam Cię również, I Love. Witam Cię, Alicjo. Mówi, że dobrze. Mówi, że dobrze poszły egzaminy. Okej. Idę dalej. Kasia, witaj Madziu, mam pytanie, jak będzie przebiegała Twoja relacja w 2021 roku? Kasia pyta, jak będzie przebiegała Twoja relacja z jego osobą? Jak będzie przebiegała Twoja relacja z jego osobą? Jak będzie przebiegała Twoja relacja z jego osobą w 2021 roku? Jeżeli chodzi o to, jak będzie przebiegała ta relacja, karty pokazują tutaj jeszcze takie troszeczkę szarpanie się ze sobą w całej tej sytuacji. Tutaj karty pokazują jeszcze tak jakby próba walki o tą relację, ale też troszeczkę przeciąganie liny każdy w swoją stronę. Później karty pokazują tutaj jako jego osoba, gdyby na przykład ci w jakiś sposób umknęła, to tak zwana powracająca historia. Tutaj karty pokazują, że ty jesteś o coś mądrzejsza, bardziej nazwijmy to doświadczona w kontaktach z jego osobą, a tu jest transformacja. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5 miesięcy w okolicach do półrocza może ta relacja nabrać transformacji. Transformacji, która pozwoli Wam realizować się tak, jak już Wy tego potrzebujecie. Bardzo często ta transformacja w tej konfiguracji kart mówi o tym, że tak jakbyście, nie wiem, czy to byli gotowi, czy w jakiś ten sposób pozwolili sobie na funkcjonowanie jakby każdy bez siebie.
Zatem tak to może wyglądać. Karty też pokazują jakąś taką istotną rozmowę między wami, rzeczową rozmowę, która nakreśla wartość. Jaka jest różnica wieku między wami? Tutaj karty pokazują, że jego osoba finalnie może nie umieć jakby dawać ci tego, czego ty potrzebujesz. Karty pokazują wartość tej relacji poprzez jakby to, że się spotkaliście, to ma bardzo duże znaczenie na przyszłość, ale karty też pokazują tutaj, że może spowodować coś takiego jak ranę w sercu do końca roku, jedno drugiemu tutaj. No i karta Asa Kielichów, otwarcie się na nowe raczej uczucie. Zatem bez zmian w schematach zachowań. Jest tutaj troszeczkę szarpanie się, tu ciągnięcie za linę, tutaj w jakiś tam sposób znowu jego osoba jest bardzo aktywna w twoim życiu. Tutaj ty już pewne rzeczy rozumiesz, ty już wiesz, ty już na pewno będziesz wiedziała, na co się nie chcesz godzić. Tutaj jest transformacja, rzeczowa